Siema, jestem Marek, a w tym filmie będziemy kupować wszystko to, co osoba przed nami. Myślę, że nie trzeba tutaj za dużo wyjaśniać, po prostu dzisiaj odwiedzimy kilka sklepów i wybierzemy sobie pewną osobę, która będzie wchodziła do poszczególnego sklepu. Następnie będziemy musieli zobaczyć po prostu, co ona kupuje i właśnie tą rzecz będziemy musieli kupić, niezależnie od tego, ile to kosztuje, niezależnie od tego, czy to będzie nam potrzebne, czy nie. A wszystkie rzeczy, które kupimy w tym filmie, będą oczywiście do wygrania dla was, także już teraz możecie zostawić subskrypcję, kliknąć czerwony przycisk, który znajduje się na moim palcu i zostawić łapkę w górę, ponieważ to będą warunki udziału w konkursie. A co będzie do wygrania, to okaże się w tym filmie. Jeżeli będziecie chcieli wygrać daną rzecz, to wystarczy, że napiszecie, co chcecie wygrać w komentarzu tam na dole, ale to oczywiście nie teraz, bo po prostu musicie dowiedzieć się, jakie będą nagrody do wygrania. A za 50 tysięcy łapek w górę nagrywamy kolejny taki film, na przykład, że jemy to samo, co osoba przed nami przez cały dzień. Także zapraszam do oglądania i akurat tutaj pod ręką mamy ogromne, gigantyczne centrum handlowe. Tam się zaczyna, a tam jeszcze dalej się kończy, także sklepów do wyboru jest naprawdę, ale to naprawdę bardzo dużo i myślę, że odwiedzimy sobie co najmniej 4 sklepy, także nagrody będą jak najbardziej do wygrania dla każdego i zapraszam do oglądania.
Jedno z najładniejszych centrów handlowych.
Jaki sklep odwiedzamy jako pierwszy, jak myślisz?
Pewnie jakiś z elektroniką, co?
Z elektroniką od razu na grubo?
No na grubo.
Może coś lżejszego?
No to z ubraniami jakieś ciekawe.
Z ubraniami.
A tutaj są bardzo fajne sklepy z ubraniami, takie perełeczki.
Wiem na pewno, że tutaj jest Van Graaf, czyli sklep z samymi markowymi ubraniami oraz sam salon Calvina Kleina.
To są stricte salony właśnie markowe, więc nie musimy iść nawet do Van Graafa.
No to zobaczymy.
Są same markowe salony.
Jest Hugo Boss, także no może być coś ciekawego i może nawet uda się, że osoba, która będzie przed nami, kupi zarówno damską, jak i męską rzecz. I jeżeli chodzi o rozmiar, to zapewne będziemy celować w M-ki albo w rozmiary, które te osoby kupią. No tylko wtedy trzeba byłoby się ich pytać. Dobra, wszystko wyjdzie w praniu. Zapraszam jeszcze raz do oglądania. Karolina, także czaimy się na ten sklep. Sklep z oryginalnymi ciuchami i po prostu jak ktoś wejdzie, to wchodzimy za nim.
No Van Graafa. Dokładnie. I będziemy śledzić tą osobę, co wybierze, to kupujemy.
Tylko póki co małe zainteresowanie.
No dokładnie, no bo jest godzina 12.
Ty. Dobra, mamy.
Idzie pan?
Mamy. Tylko wiesz, kwestia jest też tego, żeby osoba się nie zirytowała, bo trochę głupio nam będzie chodzić za kimś.
No dokładnie.
Także my sobie zobaczymy, kto co kupuje.
Pan w marynarce. O, wziął koszulkę. O, koszulka pola.
Ja wiem, która. Stąd ją wziął?
Ty, ale on cię pyta. No stąd wziął, ale...
Ty od razu kupuję. Ty, to jest ta.
To są takie... Nie, to jest inna troszeczkę.
No na 1,000,000% to jest ta.
To jest ta?
Tak. I ona kosztuje 120 zł. Dobra, bierzemy ją.
To są takie...
Dzień dobry.
Torby doliczamy?
Poproszę.
Tak, poprosimy.
Ogólnie złą kupiliśmy. Pokaż, co kupiłaś.
No przecież mówię, że to jest ta.
My kupiliśmy taką, a to była jednak ta, jak się przyjrzeć.
To była ta. To co? Zmieniamy?
No to chyba trzeba, jaki to jest rozmiar, akurat MK.
MK, no.
No to po prostu dwie będą do wygrania. Ta jest mega podobna, ale jednak to jest ta.
Właśnie też mi się mówiłam, ci coś wydawało, że to jest troszeczkę inna, no.
Ona była jaśniejsza. Kupiłaś, także dwie będą do wygrania.
No dobra, trudno.
Bo jak tak się przyjrzałem bliżej, no to rzeczywiście on miał jaśniejszą.
Będą dwie. No, ta wygląda dokładnie, zaraz pokażę.
I ona jest tańsza, ona kosztuje 70 zł.
To dlatego taki świr kupił to tak szybko.
Ale jestem w szoku, naprawdę. Dobra, to trzymaj.
A ta jest chyba lepsza nawet.
No będą dwie do wygrania najwyżej. Chociaż może ja ją wezmę. Nie, to nie mój styl chyba. Ja nie chcę, bo to nawet nie jest mój rozmiar. MK, po co mi?
Pokaż, co kupiłaś w takim razie.
No kupiłam te dwie koszulki.
Mamy dwie koszulki, jeżeli chcesz wygrać tą koszulkę w rozmiarze M, to wystarczy, że napiszesz koszulka druga, a jeżeli chcesz wygrać tą, to napisz koszulka pierwsza.
Dwie do wygrania. Koszulka pierwsza.
Ta kosztowała 130, ta kosztowała 70 zł, jakby ktoś chciał wiedzieć. I w takim razie lecimy do następnego sklepu.
Dwie są do wygrania.
A tutaj zobacz, to mogłaby być nasza kolejna ofiara.
Pani?
Ale dobra, w takim razie lecimy do kolejnego sklepu. Ja mam już plan do jakiego. Także jeżeli chcecie wygrać, to subskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę, no i napiszcie koszulka.
Pierwsza?
Nie, ta była druga?
Nie, ta była pierwsza. Ta była...
Druga, ta była druga.
Nie, ta była pierwsza.
Dobra, to pierwsza i ta druga.
Ta była pierwsza, ta była druga, tak. Bo tą kupił pan, a tą kupiliśmy my. Super Dry.
Bo się pomyliliśmy.
Tak, no ale są dwie, w każdym razie to lepiej dla was.
Dobra, nasz plan jest teraz taki, że pójdziemy sobie do Piotra i Pawła, no czyli po prostu będziemy musieli zapełnić dosłownie cały kosz.
Mhm. Cały koszyk?
No to zależy, czy ktoś przyszedł po prostu po jedną rzecz, czy chce zrobić sobie zakupy do domu na dłużej.
O kurde. To może być grubo, bo tutaj chyba ludzie kupują tak na dłużej.
No tylko, że tutaj też nie ma dużego zainteresowania.
Ludzie się chyba zorientują, jak będziemy tak chodzić i wkładać non stop to samo do koszyka. Mamy cel? Chyba tak.
Dobra, także idziemy bez koszyka. Dobra.
A to może być tak w miarę...
No dobra, to już wiemy, co wziąć. Kolor zielony był.
Zielone smoothie, Green Day, gruszka, banan, kiwi.
Ty, to chyba wszystko będzie. Ty, Karolina, no nie może tak za ludźmi chodzić. To trzeba z daleka obserwować.
Dobra.
Zwłaszcza, że masz to samo w ręce. Dobra, jakiś jogurt będziesz musiała wziąć, tylko nie zdążyłem zauważyć jaki.
Taki właśnie w takim okrągłym, tylko który? To jest dużo.
A mi się wydaje, że to było to.
Ale ich jest dużo. Nie, bo zobacz, jakby nie ma miejsca, to chyba jak bardziej to ten już.
No to było na pewno coś z tej półki. Dobra, bierz te, bierz te.
Weź ten, no bo jakby tutaj nie ma brakującego.
I zgubiliśmy ją w ogóle.
To jest ten.
Dawaj.
No, dokładnie to ten.
Kasuj to. Tutaj masz. Dokładnie to?
Tak, to jest dokładnie to.
To nie jakoś grubo, co?
Spojrzałam. Raz, dwa. Nie.
Wyszło aż 5 zł.
To chyba raczej nie będziemy wysyłać jogurtu.
Możemy ewentualnie wysłać 5 zł. Jakby ktoś bardzo chciał.
No, na przykład.
Dobra, zapłacono, możesz brać.
Zapłacono, bierzemy.
Dobra, zmieniamy galerię handlową, ponieważ tamta była naprawdę... No, nic się w niej nie działo.
No strasznie mało ludzi było, po prostu nikt nie wchodził i...
Nikogo nie było. I naprawdę chodziliśmy tam dosłownie 4 godziny i udało nam się tylko do jednego sklepu wejść tak naprawdę i kupić te bluzki.
Masakra. No te bluzki, no.
Dlatego zmieniamy zasady. Myślę, żeby wejść po prostu do sklepu i zobaczyć ostatnią osobę, która stoi w kolejce do kasy. I po prostu to kupujemy.
No, coś takiego. Mhm.
Wchodzimy do sklepu, bo tak to nie ma co. Ludzie po prostu wchodzą, patrzą, nic nie biorą. Także...
Ewentualnie można pośledzić osobę w takim Carrefourze, bo tam wiadomo, no ktoś idzie po konkretne cele, nie?
Ale koniecznie musimy zrobić w tym filmie film z elektroniką, także teraz udamy się do jakiegoś takiego sklepu.
No to tam trzeba przy kasie już złapać kogoś.
Po prostu ktoś podejdzie do kasy, to dopiero wtedy to kupujemy. Pierwsza osoba, na którą natkniemy, no to bierzemy, bo inaczej by się nie dało.
Dokładnie. No bo inaczej to się nie da, no staliśmy też tam pod sklepem z No wiadomo, no ile razy w roku kupujesz telefon?
Bo jedna na 100 osób tak naprawdę coś tam kupuje.
Dobra, ciebie nie bierzemy za przykład, Marek.
Z 8?
<laughs> No ciebie nie bierzemy za przykład, tak? Ale normalny człowiek kupuje raz na rok, 2 lata, nie wiem, ja kupuję chyba raz na...
Dobra, dawaj, wchodzimy. No właśnie, to jest tego typu problem.
No, a podkład kupuję raz w miesiącu, nie?
No na przykład damy wam przykład teraz, pokażemy wam gościa, którego śledziliśmy W sklepie z elektroniką już myśleliśmy, że kupi odkurzacz, no i on wyszedł po prostu.
No bo ludzie tacy są, że oni chodzą, oglądają, pójdą do tego sklepu, porównają.
Także nieustawiane filmy nie jest wcale tak łatwo robić. Dobra, iSpot, idziemy, wystawiamy się obok kasy.
A jest ktoś przy kasie? Jest pan przy kasie akurat. Super. O, ciekawe co powie.
Tylko co kupował?
Nie wiem, czy nam sprzedawca powie. No chyba tak, no chyba jedyna opcja, musimy się zapytać.
To musisz się spytać.
No ale to jak oni odejdą? Nie wiem, czy ich się pytać? Przepraszam, co państwo kupili? Czy pana pytać?
No nie wiem, nie mam pojęcia.
Może dziewczynki zapytać.
A to jest takie, wyglądamy ogólnie jak debile, no stoimy na środku sklepu, patrzymy się na ludzi, co oni kupują, no przecież to jest nienormalne.
Dziewczynka no stoi. No trochę nienormalne, nawet bardzo.
Także mam nadzieję, że zobaczymy z daleka.
Nie zobaczymy, bo mają w reklamówce.
To zaraz podejdziemy się spytać. Karolinka?
I co, pytasz się państwa?
Co to? Zrobimy to inaczej. Sprzedawcy się spytaj.
A jak sprzedawca nam nie powie?
Mamy takie pytanie, bo chcielibyśmy dokładnie to samo kupić, co tam państwo kupili.
Okej, czyli Apple Pencil. Jasne, sekunda.
Dobrze.
A do czego w ogóle to służy ten?
Na przykład jak graficznie coś rysujesz albo coś takiego.
A to trzeba mieć urządzenie do tego.
Na iPada na przykład. Do telefonu chyba też można. Nie wiem, ja tam się nie znam, nie miałam iPada.
W jakiej cenie to jest?
429.
Co płacisz?
Jest. Zapłacone.
Widzenie z karty?
Dziękuję. No ja już uciekam stąd. Także udało się. Jakiś Apple Pencil, za chwilę zobaczymy, co to w ogóle jest. Jeszcze Karolina odbierze fakturę. Także kolejny sklep mamy zaliczony. Pokaż, co tam jest. Nie mam pojęcia, do czego to służy, aczkolwiek czekaj, bo tutaj nie widać.
To taki patyczek no do telefonu. Chyba też można.
Zapewne to jest do iPhone'a, że możecie sobie po prostu po iPhone'ie rysować.
To jest chyba głównie do iPada, bo to można nawet chyba wsadzić tam, nie wiem. Ale do iPhone'a na pewno też można, bo to tak do telefonu.
No generalnie na pewno to jest fajne, bo kosztuje prawie 500 zł, także jeżeli chcielibyście wygrać, to wystarczy napisać pencil i możecie wtedy wygrać, a my lecimy do kolejnego sklepu. Może od razu tutaj, do Sephory. Myślisz, że się uda tutaj coś zrobić?
Myślę, że tak.
Ty akurat, tylko czy uda nam się zobaczyć? Nie, już po. Nie widać nic.
Pytamy się, co pani kupiła, czy czekamy?
Nie no, poczekamy na następny.
Dobra.
Karolina, idziemy stąd, nikogo nie ma.
No wcześniej byli.
Były tutaj tylko dwie osoby.
Nie, jeszcze wcześniej, jeszcze wcześniej.
Idziemy. Idziemy stąd. Tutaj nic ciekawego nie ma. A szkoda, bo całkiem drogi sklep, komuś by się mogła spodobać taka nagroda. Dobra, także akurat się złożyło, że jest sklep budowlany. Także chodź, Karolina, wiesz już, kto to będzie.
No i mamy pan.
Proszę bardzo.
Dziękuję.
Ta pani coś już wzięła?
Jeszcze nie. Obserwowałam.
To co? My się schowamy, wyjdziemy w odpowiednim momencie. Ale na pewno jakieś zakupy zrobi. Karolina, chodź.
Ona już wybiera które.
No dobra, ja ci pokażę coś, patrz.
Chodź.
To jest chyba lepszy cel.
A pani?
Tak, bo ona tak sobie przegląda. Tutaj przed chwilą tamta pani wzięła żel antybakteryjny.
Dobra.
Ja za nią chodzę, ty chodzi za tamtą.
Dobra. Dobra, tutaj ten?
No bo ona na 100% zrobi jakieś ciekawe zakupy, zrobi duże zakupy, bo ona tak chodzi, wybiera sobie.
No, pewnie tak.
Dobra, także to jest nasz cel, żel antybakteryjny. Też kupiłem.
Znaczy, czy to cokolwiek da? Antybakteryjny.
No ale wie pan, ma się inne poczucie przynajmniej, nie?
A to jest taki konopny, on bardzo śmierdzi.
Ach tak?
Ale jest okej, fajny, fajny, jak najbardziej. I bardzo się klei. O, widać, że pani bardzo spoczko, można będzie z nią pogadać. Także bierzemy sobie żel do rąk antybakteryjny i zobaczymy, co ta pani kupi dalej. A Karolina patrzy, co tam ta pierwsza pani kupi. I co jest?
No wzięła już ten kocyk, ma w wózku. No i teraz poduszki ogląda, więc chyba poduszeczkę też kupi.
No dobra.
No nie wiem.
A ja cały czas mam ten żel.
To nie wiem właśnie, którą teraz wziąć, tą czy tamtą.
No skoro już masz kocyk, no to musisz kontynuować. Dobra, mamy dalej. Nawóz, balkon i dom wpłynie. Pani przed chwilą wzięła. Tak więc zrobiłem identycznie te same zakupy co pani. Przepraszam, zrobiłem takie same zakupy co pani.
Ach tak?
Kupiłem sobie nawóz i żel, także przyda się na pewno. Jeszcze czekamy, co Karolina tam sobie kupi. Ja mam nawóz i żel antybakteryjny. Tak jak mówiłem, dałem za to 15 zł, także jakby ktoś chciał wygrać, to jak najbardziej jest to do wygrania. Nam się to raczej nie przyda, także piszcie w komentarzu nawóz i żel, jeżeli chcecie to wygrać. I za chwilę zobaczymy, co Karolina kupi. Karolina, co jest?
Pani chyba nowy dom urządzona. Ona się zatrzymuje przy wszystkim. Firany oglądała z godziny.
I co masz? Tylko to?
No właśnie na razie tylko to. Ale firany z godziny oglądała, poduszki, teraz wycieraczki ogląda.
Bo wiesz, no teoretycznie możemy stąd wyjść, bo ja już jedną panią jakby zaliczyłem, tak?
Ona. No w teorii możemy, no to chcesz.
Kupiła żel antybakteryjny i nawóz.
<laughs> Myślę, że ktoś będzie chciał wygrać nawóz. Teraz kolejny dywanik ogląda. Ona cały czas coś ogląda, no po prostu nie wiem, ona nowy dom urządza czy jak?
A zorientowała się, że chodzisz?
Czy ona rzuciła tą wycieraczką? Ona się chyba wkurzyła.
A zorientowała się, że za nią chodzisz?
Ona wie, no nie, właśnie nie wiem, bo ja stałam z kilometr dalej, nie?
Dobra, Karolinka, wybieraj dalej. I przykro mi, było chodzić ze mną za tamtą panią. No jakiś tam kocyk ma.
No.
Ale wiesz, że to może trochę zająć.
To zajmie w cholerę czasu.
2,000 years later.
Dobra, bo to po prostu rzeczywiście za długo zajmie. Po prostu weźmiemy ten. Ale duży wybór. Chodź, idziemy do kasy. No po prostu stwierdziliśmy, że te zakupy jednak...
Ona tam chyba jedynie.
Nie, no to jest przegięcie, co my robimy, to jest chore, nienormalne po prostu.
Ona się zorientowała.
Dobra, stwierdziliśmy, że to po prostu zbyt długo zajmie i bierzemy tylko ten kocyk i dywanik do łazienki i nie ma co, bo to siedzielibyśmy tutaj wieczność.
Ona się cały czas patrzy. Ona chyba bierze kolejny.
Dobra, te dwa bierzemy i kończymy. Chodź do kasy. Karolina, ile tutaj wyszło? 80 zł za zakupy tej pani.
No nie ma tragedii.
Pewnie by więcej nakupiła, ale nie mamy na to czasu.
No pewnie tak.
Trzymaj, zapłać. Także jakbyście chcieli wygrać nasze całe zakupy z Leroy Merlin, czyli ten dywanik, kocyk, nawóz i żel antybakteryjny, to napiszcie komentarz Leroy Merlin, napiszcie komentarz i wtedy możecie całą tą naszą torbę zakupów wygrać.
Ale kocyk na przykład. Kocyk jest spoko.
Ale kocyk może akurat.
Kocyk jest akurat spoko. Dywanik
Także jeżeli nic z tych rzeczy, czyli ten Apple Pencil albo ta koszulka wam się nie podobają, to po prostu warto jednak się zdecydować na kocyk, ponieważ kocyk myślę, że każdemu kiedyś tam się przyda.
no. No, chłodniczek też jest fajny. Żel Próbek, który To może akurat ktoś sadzi.
A zapewne na tego Apple Pencil dużo osób będzie chętnych, także ja bym na twoim miejscu chciał to, bo to będzie łatwo wygrać.
Łatwiej będzie na pewno wygrać to. Ja w sumie też. To będzie na pewno łatwiejsze.
Lecimy w takim razie do kolejnego sklepu. Podejmujemy drugą próbę kupienia czegoś w Sephorze. Mam nadzieję, że tym razem ktoś będzie.
O, jest będzie przychodzi.
Teraz może się udać, tylko co tam jest?
Tutaj pani ma jakieś olejki.
Tylko gdzie to będzie?
Zapytać się, gdzie wzięła.
Możesz się spytać. Sorry?
Przepraszam? Tak? Gdzie pani znalazła te olejki? Tutaj dosłownie na wprost.
A, widzę, widzę. Ty, 200 kosztują.
200 za olej.
A nie wyglądają.
No nie wyglądają, nawet nie znam tej firmy za bardzo.
Co to jest za firma? Nie mam pojęcia.
Bo nawet jej nie znam. Nie badaj się, to musi być dobra chyba jakaś.
Nie wiem, to jest logo tej firmy. Ty, ale się nie spodziewałem, że to jest takie drogie.
No to pewnie naturalne, jakieś takie dobre są pewnie.
No dobra, to nie wiem, jak ktoś wie, co to jest, to będzie można to wygrać.
No nie wiem, bierzemy to.
Ja nie mam pojęcia.
Ale to co, bierzemy to?
No bierzemy, bierzemy.
No chyba musimy na taki challenge.
No to bierz.
Bo tu jest ogólnie takie nawilżające chyba pod oczy. To jest chyba do twarzy taki.
A to nieważne, co tutaj jest. Bierz po prostu.
A, to jest oczyszczający.
Te olejki, które kupiliśmy, dostaliśmy jeszcze jakieś tam próbki, także to wszystko do wygrania jak najbardziej.
Próbki, no. Próbeczki też kosmetyczkę nawet nam pan dał, jak zobaczył, że nagrywamy.
Cała torebka. Wystarczy napisać olejki i wtedy możecie wygrać te olejki i te próbki.
No, taka kosmetyczka fajna.
Schowaj to, schowaj, schowaj, schowaj.
Czemu? To też przecież do wygrania jest, razem z olejkami.
No bo... No tak, ale nie można odpakowywać.
Pan dał próbki.
A chociaż nie, to jest zapakowane.
Ale no to tylko taka folia była, to jest nałożone.
No dobra, wkładaj to.
Marek!
To ktoś będzie miał uszkodzone teraz.
Nie, nic się nie stało. Torba nie jest uszkodzona, tak?
Dobra, w takim razie idziemy teraz do następnego sklepu.
Nie lecimy po nową.
Ostatni sklep RTV Euro AGD.
To jest grubo.
Tutaj na pewno uda nam się kupić coś bardzo konkretnego, coś bardzo drogiego i raczej każdy będzie chciał to wygrać. Aczkolwiek chciałbym coś takiego średnio.
No ale w sumie mamy już z Apple'a, nie?
Średnio tanie, średnio drogie, wiesz, żeby za dużo pieniędzy nie wydać. Także idziemy.
No, byłoby dobrze.
Od razu idziemy do kasy. Karolinka, już zdążyła się zorientować?
To dziewczyny, no.
Weź się spytaj. Co, Karolinka, udało się? A jakie to są w ogóle?
Jakie to uszne.
Bo my nagrywamy filmiki do internetu i potrzebujemy takich samych.
Domyśliłam. <laughs> Ja.
O!
O, super. No.
Ty, nawet nie drogie.
No i super.
Czyli to jest w sumie ostatnia rzecz.
No, pewnie ktoś będzie chciał Sony, więc w sumie fajna firma, więc...
Taka sama firma co nasz aparat, także...
No.
I kosztują 35 zł. Kurde, ale aż tak głupio, że wchodzimy do takiego sklepu i takie coś bierzemy.
Sprawdziliśmy.
To zróbmy tak.
No trochę tak.
Weźmy 3 sztuki.
3 sztuki.
O!
No, słuchawki to będzie taka fajna nagroda, taka nie za droga, nie za ten.
Żeby nie było... Każdy będzie mógł wygrać. Nawet bym w sumie wziął więcej. 4 sztuki, żeby po prostu zwiększyć szanse.
Chyba że różne kolory wziąć, bo to są te same, nie?
Nie mam pojęcia.
To są te same, to są te same, to są jeszcze różowe i niebieskie.
To bierz różowe i niebieskie.
To weź, można wybrać jeszcze różowe, niebieskie. I co? Ile tego? Aż tyle?
No tyle.
Marek, ty świrze.
Także bierzemy słuchawki, na tym będziemy kończyć.
Mamy 6 sztuk słuchawek, jedna różowe, jedna niebieskie i 4 pary czarnych. Każdy znajdzie coś dla siebie.
Wzięliśmy sobie 6 par.
Można tak powiedzieć.
Można tak powiedzieć. Jakbyście chciały, to w sumie nawet nie musicie kupować, bo może wygracie u nas, bo my będziemy widzom rozdawać.
Możemy wam dać, jak chcecie w sumie. Bierzemy 6.
Nie, to są wasze pieniądze.
Nie, to jej akurat.
<laughs>
Nie, to nie kupujcie, my kupimy. Znaczy ona.
No dzięki! No i tak będziemy to widzom rozsyłać, więc jak macie ochotę, to...
Także podsumowując, do wygrania mamy następujące rzeczy. Mamy do wygrania dwie koszulki. Żeby wygrać, należy napisać pierwsza koszulka albo druga koszulka. Kto oglądał, ten wie, jak wyglądają. Dalej, w kolejnym sklepie kupiliśmy tego Apple Pencil, którego możecie używać chyba z każdym nawet telefonem. Służy to po prostu jako rysik. Wartość to 429 zł, także to jest chyba najdroższa nagroda w tym filmie. Później byliśmy w Leroy Merlin. Tutaj kupiliśmy kocyk, dywanik, nawóz, no i w sumie tyle. I jeszcze żel antybakteryjny, także to jest do wygrania. Wystarczy napisać Leroy Merlin w komentarzu. Dalej, byliśmy w Sephorze i te olejki z wszystkimi gratisami są do wygrania. Żeby wygrać, wystarczy napisać olejki. No i ostatnia nagroda dla 6 osób, słuchawki. No słuchawki jak słuchawki. Mamy 4 czarne, jedne różowe i jedne niebieskie. Musicie napisać słuchawki oraz jaki kolor chcecie wygrać. Także podsumowując, tych nagród jest tak dużo, że naprawdę każdy ma szansę wygrać. Daliśmy na to troszkę pieniędzy, a tutaj jeszcze są nagrody z poprzedniego filmu. Już wkrótce wybierzemy sobie zwycięzcę. One cały czas tutaj czekają w naszym bagażniku. Widzimy się już wkrótce w następnym filmie. Do zobaczenia. 50 tysięcy łapek w górę i nagrywamy kolejny taki film, w którym jemy dokładnie to, co osoba przed nami.